Test, raz, dwa, trzy, cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Dzisiaj na szybko chciałem wam pokazać i przeczytać artykuł na T M Z, <laughs> najlepszy source w internecie, najlepsze miejsce informacyjne, tak? Jak tu widzicie, dotyczące ten Sesame Place, tak? Tego parku z ulicy Sezamkowej. Tutaj pokażę wam filmik. Mam nadzieję, że nie będzie przerywać.
One. Ah!
Jak widzicie, tutaj dziewczynka skacze, może zrobię większy ekran.
Thank you.
Kurwa mać, poczekajcie.
It's great to be here with you to celebrate these amazing.
Skacze, tutaj jest postać, dobra cicho, postać przebrana w myszkę, tak? W jakiegoś, jakąś postać z bajki czy coś. Tutaj chcę dać piątkę, te <laughs> dziecko po prostu wyciąga rękę, żeby dać piątkę, tak? Tej postaci. I on po prostu unika, tak? Te, tego dziecka. Jak mam być szczery, to wideo tutaj daje wszystkim piątkę, natomiast tutaj chcę dać dziecko piątkę. Nie da piątkę, idź stąd i macha tam innym ludziom. Wiecie co, moim zdaniem, przeczytam wam tak, ale tak na szybko, moim zdaniem by to nie było jakieś super, hiper, wiecie, o, ale z niego totalny zły człowiek i tak dalej. Może po prostu był zmęczony i widział małe dziecko, nie chciał po prostu, nie wiem, zrobić krzywdę czy coś. Natomiast znając historię tego parku, okay, i te incydenty, moim zdaniem po prostu to jest właśnie rasizm. Przeczytam wam tu artykuł. Matka z New Jersey ma poważny problem z Chuck E. Cheese, <laughs> oskarżając maskotę popularnego o dyskryminację rasową za ignorowanie próby przybicia piątki. Kobieta, która pisze na Twitterze przez opublikowała wideo, jak mówi, nakręcone trzydziestego lipca w lokalizacji Wayne Annie, pokazując, jak jej córka podskakuje z podniesioną górą, no podskakuje z ręką, tak? Zanim wyciągniętą ręką możesz zobaczyć, jak mysz przybija piątkę białym dzieciakom. Tak, można tam było zobaczyć. Na scenie, zanim po, zanim po prostu zignoruje czarną dziewczynkę, tak? Nie jest jasne, czy osoba w kostiumie rzeczywiście mogła zobaczyć małą dziewczynkę, ale to nie ma znaczenia. Mój dwulatek był dyskryminowany rasowo, jak widać dalej na swoim pięcio... Bla, bla, bla. Save mówi, że <laughs> kierownik Kierownik próbował wyjaśnić, że osoba w kostiumie widziała, że nie widziała dziewczynki, a ona przeprasza, że tak się czuje, ale Save to wymówka spod, ta wymówka się wymyka spod kontroli. Jak pisaliśmy wideo, Sesame Place w Filadelfii stało się ostatnio popularne, pokazując dwie małe dziewczynki. Zarówno parki, jak rodzice mają dziewczyny odbywają prywatną dyskusję, uregulować interakcję. Czyli jak rozumiem, to nie jest E, z tego Sesame Place, więc sorry za pomyłkę, bo nie przeczytałem tego artykułu. Natomiast to jest z innego miejsca, jak rozumiem, z Chuck E. Cheese, tak? Oskarżając maskotkę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nieważne. Ważne, że być może maskotka, no chociaż moim zdaniem widział, widział, bo zobaczcie, jak uniknął tutaj kontaktu z tym dzieckiem. Gdyby nie widział, to by przecież nie zatrzymał się przed tym dzieckiem, nie? Widzicie, schylił tu głowę i po prostu uniknął przybicia piątki czarnej, czarnoskórej dziewczynce. E, to jest jego praca, ok? Nie wiem, to nie jest żaden problem wyciągnąć rękę i przybić dzie- dziecku piątkę, tym bardziej jak przebija innym. Natomiast, tak jak mówię, myślałem, że jest to właśnie incydent Sesame Place. Jeśli jest to incydent Sesame Place, to powinni się to wyjaśnić. Jeśli nie, to też powinni wyjaśnić, bo to nie jest fajne. Na szybko chciałem wam pokazać ten artykuł. Nie jestem pewny, jak mam być szczery, czy jest to właśnie Sesame Place ta maskotka, czy właśnie z innego miejsca. Natomiast przybija innym dzieciom piątki, dlaczego nie przybijesz tej jej, też jej piątkę? E, głupi człowieku przebrany za mysz. Ja rozumiem, że można po prostu być zmęczonym czy coś. Natomiast wyciągnij tylko rękę, co brzydzi się czarnoskórej dziewczynki, to nie jest w porządku. I tak jak mówię, to powinno zostać wyjaśnione. Na szybko chciałem wam pokazać, bo kolejny, jak rozumiem, incydent dyskryminacji, który nie jest fajny. Dzięki za uwagę. Oczywiście to się nie dzieje w Polsce. Powinienem <laughs> przeczytać wam jakieś artykuły, które się dzieją w Polsce. Natomiast nieważne. Chciałem wam tu pokazać, bo to też jest popularne na Twitterze i na social mediach. Dzięki za uwagę. Słyszymy się jutro. Hej.